Jest jedynym polskim miastem położonym na trzech wyspach i na kilkudziesięciu, łącznie czterdziestu czterech małych, niezamieszkanych wysepkach. Dlatego mówi się, że to kraina czterdziestu czterech wysp. Witajcie w kolejnym magazynie Abonenta Vectry. Tym razem z kamerą przyjechaliśmy do Świnoujścia. Za kilka chwil, jak zawsze, opowiemy Wam nieco więcej o mieście. Pokażemy także, a właściwie przede wszystkim, co nowego w Vectrze. Zapraszam, zaczynamy! Niedostępna pustynia i dwa jakże odmienne charaktery. Ten odcinek magazynu zaczynamy od zapowiedzi filmu Pojedynek na pustyni, w roli głównej genialny Michael Douglas. Amerykańska premiera odbędzie się siedemnastego kwietnia, także w tym dniu obraz będzie dostępny w Vectra V O D. To nie pierwszy raz, kiedy Vectra V O D umożliwia swoim abonentom oglądanie filmu już w dniu światowej premiery. Pojedynek na pustyni to mocne kino. Grany przez Michaela Douglasa Madek to biznesmen, który nie boi się dochodzić do wyznaczonych celów po przysłowiowych trupach. Kocha zarabiać pieniądze i polować. Ben z kolei żyje od lat na obrzeżach pustyni, jest młody i biedny i zostaje przewodnikiem Madeka. Niespodziewany obrót wydarzeń sprawia, że polowanie na zwierzynę przekształca się w polowanie na człowieka. Pojedynek na pustyni to tylko jedna z wielu nowości, jakie Vectra V O D przygotowała dla swoich widzów w kwietniu. Teraz w magazynie tradycyjny już przegląd nowości miesiąca w Vectrze V O D. Czas na wiosenne przebudzenie.
Inteligentny humor. Oscarowi zdobywcy. Sensacja. Najlepsi reżyserzy. Ambitna rozrywka. Obudź się z zimowego snu i sprawdź już dziś nasze wiosenne nowości.
Bo W O D w Vectrze to nie tylko kino akcji, ale też i filmy, które bawią, straszą i wzruszają zarówno dzieci, jak i dorosłych. Niektóre, o czym warto pamiętać, dostępne są bez żadnych opłat. Pamiętacie Tomka? Rudowłosy spryciarz jest bohaterem wiosennej kampanii Vectry.
Co do prawej ręki Tomka, ta należy do pogromcy smoków, znanego jako Shock the Destroyer, do domowego chemika i do największego ciacha w szóstej B.
Zachęcamy Was do obejrzenia nowego spotu. Zobaczcie, co proponuje Tomek.
Dla Tomka wybór jest prosty. Internet sto megabitów z telewizją już za siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. A ty co wybierasz? Vectra. Prosty wybór. sześćset jeden sześćset jeden sześćset jeden.
Warto przypomnieć, że klienci, którzy wybierają superszybki internet od Vectry, otrzymują bezpłatnie subskrypcję PlayStation Plus. To idealne połączenie przede wszystkim dla miłośników gier. Usługa pozwala na pełne wykorzystanie superszybkiej prędkości, a z oferty mogą skorzystać zarówno nowi, jak i obecni abonenci Vectry.
Dla nieustraszonych pogromców zła, dla małych i dużych poszukiwaczy przygód, dla miłośników ostrej jazdy, internet sto megabitów z subskrypcją PlayStation Plus już za sześćdziesiąt złotych. A ty co wybierasz? Vectra. Prosty wybór. sześćset jeden sześćset jeden sześćset jeden.
Zajrzyjcie na stronę vectra kropka p l, gdzie znajdziecie szczegółowe informacje na temat konkursu i oglądajcie Polsat Viasat History.
Polsat Viasat History mecenasem kwietnia w Vectrze. Oglądaj wspaniałe szlaki kolejowe Europy w każdy czwartek o dwudziestej.
Warto, tym bardziej, że telewizor jest jedną z kilku nagród.
Weź udział w konkursie i wygraj pięćdziesięciocalowy telewizor Sony, tablet Samsung Galaxy lub jedną z pięćdziesięciu książek. Szczegóły konkursu i regulamin na w w w kropka vectra kropka p l.
A teraz przypominamy o nowej usłudze, jaką Vectra oferuje swoim abonentom. To bezpłatny zwrot sprzętu za pośrednictwem paczkomatów InPost. Korzystanie z tej usługi jest naprawdę proste. Należy wejść na stronę internetową vectra kropka p l i wypełnić znajdujący się tam formularz. Abonenci powinni wpisać do formularza między innymi nazwę klienta, adres, numer telefonu i adres e-mail, a także symbol klienta. Nie trzeba podawać numeru PESEL. Po wypełnieniu formularza klienci Vectry otrzymają es em esem lub mailem kod, który potem zażąda paczkomat. Po wpisaniu tego kodu pozostaje już tylko pozostawić urządzenie abonenckie w jednej ze skrzynek paczkomatu i gotowe. A teraz w magazynie stały punkt programu, wizyta w mieście, w którym obecna jest Vectra. Na początku zaglądamy do biura obsługi klienta, które znajduje się przy ulicy Kościuszki dziewięć w Świnoujściu. Jak się okazuje, w tym mieście Vectra coraz mocniej zaznacza swoją obecność.
Mamy coraz więcej umów, coraz więcej abonentów, jest coraz większe zainteresowanie internetem.
Klienci pytają o internet, ale najczęściej proszą o wymianę dekoderów na dekodery H D z funkcją nagrywania.
Największą popularnością jednak cieszą się tutaj paczki, których dodatkowym atutem jest jeden wspólny rachunek, dajmy na to do trzech usług, tak? Telewizji, internetu i telefonu.
Zamów, zadzwoń lub wyślij es em es sześćset jeden sześćset jeden sześćset jeden. W biurze obsługi klienta w Świnoujściu często zawierane są umowy krótkoterminowe, najczęściej z budowlańcami, którzy przyjeżdżają do miasta na kilka lub kilkanaście miesięcy. Świnoujście prężnie się rozwija, a to jedna z największych prowadzonych tu inwestycji – budowa gazoportu. Tuż obok nowoczesnego terminalu L N G znajduje się zabytkowa latarnia morska. Została uruchomiona w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku. Latarnia morska w Świnoujściu ma prawie sześćdziesiąt pięć metrów wysokości, jest najwyższa nad Bałtykiem, a także jest jedną z najwyższych latarni na całym świecie. Żeby wejść na sam szczyt, trzeba pokonać ponad trzysta schodów.
Warto jednak się trochę zmęczyć i wejść na sam szczyt. My dochodzimy do setnego schodka, czyli jeszcze dwieście przed nami. A dalej, czyli na szczycie, takie widoki. Mieliśmy trochę szczęścia, bo wiatr nie wiał zbyt mocno. Kiedy podmuchy są silne, latarnia ze względów bezpieczeństwa nie jest udostępniana turystom. Ze szczytu bardzo dobrze widać falochrony. Ten widzieliście na początku magazynu. To falochron zachodni z malowniczym znakiem nawigacyjnym Stawomłyny. Świnoujście znane jest z pięknych, szerokich i piaszczystych plaż. Takie widoki, ale też zadbana promenada, dobrze rozwinięta baza noclegowa i uzdrowiska przyciągają nawet poza sezonem wielu turystów, nie tylko z Polski, ale i często z graniczących z miastem Niemiec. Zarówno goście, jak i mieszkańcy często spacerują po czterdziestohektarowym parku zdrojowym, zaprojektowanym w dziewiętnastym wieku przez architekta, który był także twórcą ogrodów królewskich w Berlinie i Poczdamie. Świnoujście to miasto turystyczne, ale też i część dużych szlaków transportowych. Przepływającą przez miasto Świną nieustannie płyną promy pasażerskie, towarowe, a w przystani zacumowane są statki cywilne i marynarka wojenna. Jeszcze kilkadziesiąt lat temu Świnoujście było twierdzą, to dowody cztery forty wybudowane pod koniec dziewiętnastego wieku. Dziś w każdym z nich usytuowane są placówki kultury. Duże wrażenie na zwiedzających robi fort zachodni, a to fort Anioła wybudowany na wzór mauzoleum Hadriana. Na uwagę Świnoujściu zasługują nie tylko wojenne obiekty, ale też zabytkowe kamienice i kościoły. W dawnym ratuszu znajduje się Muzeum Rybołówstwa Morskiego. Nieopodal mieści się kościół pod wezwaniem Chrystusa Króla i teraz już tylko część kościoła protestanckiego Marcina Lutra. Dziś pełni rolę wieży widokowej. Wizytą w Świnoujściu kończymy ten magazyn Abonenta Vectry. Spotykamy się ponownie w kolejnym odcinku, a nowy magazyn wyemitujemy na początku czerwca. Od teraz w magazynie Abonenta Vectry będziemy się spotykali z Wami nie co miesiąc, a co dwa miesiące. Do zobaczenia.